Magiczne cukierki. Bożydar jak co dzień wstał koło 11. Wczoraj był u niego jego syn wraz z wnukiem, więc mieszkanie było bardzo czyste. Nie ma czym oddychać, za czysto. Żeby doprowadzić to do ładu, potrzebny mi będzie miesiąc. No nic, dam radę, powiedział do siebie. Po chwili rozległo się pukanie do drzwi. Kogo to niesie? Środek nocy jest, kurda, karwasz barabasz, powiedział do siebie, idąc w stronę drzwi. Cześć Maniuś, co słychać, stary druhu? A, stara bida, ale flaszeczkę przyniosłem na nasze smutki. Mądrego to aż miło posłuchać. Obydwoje weszli do salonu i po chwili z lubością sączyli wyborny napitek, litr wódki. Boguś, a co to takie cukierki widzę masz? A nie wiem, możemy spróbować. Widzę, że jest 6, więc po 3 na łeb będą. Bożydar wziął opakowanie z dropsami i podzielił na dwie części. Jedną dał koledze, natomiast resztę wpakował do ust. Marian zrobił tak samo. Jakieś takie bez smaku, gorzkie, powiedział Bożydar. Prawda, ale zapije się wódą i przelecą jakoś. Coś mi się, Maniuś, w głowie kręci. Nie wiem od czego, może pogoda czy coś? Wiesz, ja mam tak samo. Wypijmy do końca flaszkę i będzie lepiej. Po kilku minutach butelka świeciła pustkami, a Marian z Bożydarem dostali wizji. Boguś, zobacz tych górników przed twoim domem. Kopią szyb w twoim ogrodzie. Kurda, ja im dam. Idziemy, zakomenderował. Obydwoje wyszli i za pomocą różnych wyzwisk próbowali pozbyć się natrętów. Niestety słowa nie skutkowały, więc postanowili użyć innych argumentów. Maniuś, bierz łopatę, ja biorę widły i idziemy na nich, zawołał. Jak powiedział, tak zrobili. Poszli do stodoły, zabrali sprzęt i w zwartym szeregu natarli na intruzów. Wróg zamiast uciekać stał w miejscu, więc po krótkiej batalii wszyscy intruzi leżeli martwi. Tak naprawdę walili w powietrze. Boguś, patrz, smok! Na niego! Zawołał. Obydwaj mężczyźni ruszyli pędem na PKS, który wzięli za smoka i zaczęli go okładać bez opamiętania łopatą i dźgać widłami. Kierowca skręcił, dodał gazu i zwiał. Zwycięstwo! Łatwo poszło. Pewnie jakiś niedoświadczony to był smok, albo chory, powiedział Bożydar. Zgadzam się. Pewnie młody, ze starym nie byłoby tak łatwo. Patrz, idzie czarny rycerz, chce nas zabić. Naprzód, na niego.
Zawołał Bożydar. Obydwaj pędem ruszyli na niczego nieświadomego listonosza. Kiedy dzieliło ich od niego 15 metrów, ten zdał sobie sprawę, wsiadł do samochodu i z piskiem opon uciekł. Jesteśmy niepokonani, powiedział z dumą Bożydar. Masz rację, przyjacielu. Nikt nas nie pokona. Chodź, idziemy do karczmy, bo dawno tam nas nie było. Trzeba przypomnieć, kto tam rządzi, powiedział Bożydar. Obydwaj udali się do gospody. Kiedy weszli do środka, ujrzeli przed sobą siedzących za stołami orków i goblina za ladą. Co zrobiłyście z karczmarzem i naszymi mieszkańcami, plugawe poczwary? Wydarł się Bożydar. Obydwaj mężczyźni schylili się, wyciągnęli z gumofilców po bagnecie. Wynocha stąd, żeby mi wasza noga więcej tu nie postała. Przejmujemy ten lokal. Plugawe bestie, gobliny, orkowie, gdzie są ludzie? Co z nimi zrobiliście? Wszyscy pospiesznie uciekli z karczmy, natomiast barman pędem ruszył po schodach i zaryglował drzwi. Marian z Bożydarem, korzystając z okazji, zaczęli wypijać pozostałe w kuflach, szklankach, kieliszkach napitki, zagryzając tym, co było akurat na stołach. Trzeba to zjeść i wypić, bo to dary boskie, więc się nie godzi, żeby się zmarnowało. Święta racja, Boguś. Zgadzam się z tobą bez dwóch zdań. Po kilkunastu minutach przed karczmą rozległ się dźwięk syreny policyjnej i do środka wparowało dwóch uzbrojonych policjantów. Proszę rzucić broń i ręce do góry, powiedział posterunkowy Baryła. Jako że cukierki przestawały działać, obydwaj odzyskiwali już świadomość. Panowie, po co te nerwy? Czy nie można się już w spokoju napić i zjeść? Zapytał zdziwiony Bożydar. Nie rozumiem, przecież mieli być panowie agresywni i atakować wszystkich łopatą i widłami, zapytał sierżant Szczur. A to niespodziankę panom policjantom zrobiliśmy. Siadajcie panowie, zjemy co, bo lepiej się z pełnym żołądkiem rozmawia. Nie namawiam, ale te napitki też trzeba wypić. A że Pan Jezus kazał się dzielić, więc się dzielimy z wami, powiedział Bożydar. Marian wziął 4 szklanki z lady i butelkę wina ze stołu, nalał każdemu solidną porcję. Wszyscy czterej jednym haustem opróżnili zawartość. To chyba nic tu po nas, panowie. Służba nie drużba, musimy iść, odpowiedział sierżant Szczur. Z Bogiem, panowie, odpowiedzieli równocześnie Bożydar z Marianem. Po chwili policjanci wyszli, a staruszkowie pałaszowali pozostawione na stołach przysmaki. Wiesz, Maniuś, jakoś mam pustkę w głowie i nie wiem, co się działo przez ostatnie kilka godzin. Coś mi się przypomina, że biegliśmy z widłami i siekierą i walczyliśmy z potworami, ale nie jestem pewien. Boguś, ja tak samo mam, tylko delikatne Przebłyski. Wiem, że na pewno była to sprawka tych cukierków. A kurda, Piotr jeden, zamiast się uczyć, to cukierki bierze i dziadkowi zostawia. Ja mu dam, jak przyjdzie. Po chwili rozległo się mlaskanie i siorbanie i obydwaj wrócili do pozostawionych na stole rzeczy.